Whoa, I feel amazing. What's that? This is brand new t-shirt from the Peka two thousand three dot shop. Putting some channel. Yeah. Just like that, behind the ears, on the hands, and we're Gucci, like, you know. Jedziemy sobie właśnie po kamerkę. Tak, tam będzie mnóstwo zabawy, dwie godziny na wodzie, no jest dzisiaj ciepło, tak, mamy dwadzieścia cztery stopnie, także no jestem zadowolony, że mamy taką możliwość dla was nagrać tego tripka. To nie są przelewki, tak, to każdy jest kaskaderem. Droga jest tutaj piękna, uwielbiam z Międzybrodzia Bialskiego wyjeżdżać, bo tu jest takie życie trochę inne. Trójeczkę wbiję, bo jeden cztery M P I, tu musi poczuć trochę na tych zakrętach. Okay. Saint Mary. God damn, lady! Come on!
Like Tupac or Biggie Papa, yeah, you hotter, but I'm hotter.
Siema, idziemy zaraz po stretch. Ta deska będzie cała owinięta stretchem i pozwoli nam skorzystać z trampoliny. Jutro idziemy na wake. Ja się ubieram, jadę po stretch. Do Kuby wpadam po kamerkę.
Like you're
Okej, do góry. Jak startujesz.
Anywhere.
Curiosa, me haces preguntar
Ale co, nie?
las preguntas
What the fuck? Czemu to przychodzi do mnie?
y buscar a las claves para desenrollar esta realidad y con ella hacernos un pasito espiral.
No sprzęt swój, nie? Od razu bym kupił swój. Tak spoko spróbować, nie? Ja bym to kupił.
Enséñame tu tren que nos dejará en la orilla playa, donde podemos estar desnudas buscando vidrio de mar, piel que sabe sal. Quiero entender.
Jadę odebrać koszulki i również jadę dać nowe koszulki do innej drukarni i hafciarni zarazem, więc będzie też haft na nowym dropie. Nowa kolekcja zbliża się naprawdę wielkimi krokami. Jedynie teraz y, pozostało mi czekać na bluzy, bo tak naprawdę już y, pozostałe części tej... Oh fucker, fucker, fuck. Za chwilę się rozbijemy. Chwilę się rozbijemy. No te ronda są takie, wiecie, <laughs> to nie moja wina. Wyjeżdżamy z ronda. Zapowiadają spore ulewy, gdzie ja żyję, na razie nic nie ma, nie? No, kaktusy i tak muszę zaorać z balkonu na pewno, bo mi pogniją. A i tak szkoda, bo jeden kaktus, którego przywiozłem z Włoch, już mi niestety zgnił. Nie wiem, czy to jest kwestia po prostu, że go nie przyjął tej ziemi, do której go wsadziłem. Wsadziłem go nawet w doniczce, w której pod nim dałem skórkę z banana. I na jednej opuncji działał w ten sposób. Fajnie się przyjął. Ogólnie ten odcinek B W S jest trochę taki niefortunny, nie? Byliśmy na Wake'u, ale z Wake'a mamy tylko jeden dzień nagrań i to są takie średnie nagrania, bo skapnęliśmy się, że starczy nam tylko po pół godziny i nie będziemy mogli dwa razy jechać. Odebrałem już merch, jestem w drodze powrotnej. W Oświęcimiu jest tak, jest... O, sorry.
Jest tak zajebany Oświęcim, nigdzie nie da się stanąć, nie da się nigdzie przejechać. Słucham sobie w drodze album Stars od Yung Leana. Patrzcie, jaka jest pogoda, patrzcie, jaka jest pogoda. Jest normalnie idealnie na album Stars Yung Lean. Wyszły przepięknie. Czekajcie na dropa, bo jest naprawdę mocny. Pojawi się też po prostu restock futerek. To już mogę powiedzieć prosto z mostu, nie? Czekajcie, bo jest świetnie.
Hi guys, it's your boy Jagger here. Today we're going to do a rap session. Wow! Prawdziwa miłość to las obok domu. Martwienie, swoje zmartwienie. Do mojego życia w uczuciach zatonę. Łzy kapią na dłonie. <laughs> Fuck yeah. O. Byłem w dołku, wyszedłem z dołku. O.
Tego nie mam ci za złe, nie mam ci za złe. Porysowałem sobie Audi osiemdziesiąt, te polskie asfalty, kolejny miesiąc. Kiedyś chciałem zmieniać coś, teraz upadam na twarz. Stabilny jak Centrigan, ale nie strzelam, bo to nie mój plan. Szlajasz się po lokalach, ja pozostaję offline. Ostatnie przesłuchanie albumu przed y, publikacją. Mam już wszystko załadowane na platformie dystrybucyjnej. I tyle, album skończony. Pracowałem nad nim troszkę. Chciałem w ogóle zrobić, żeby wiecie, to był letniaczek, no ale nie wyrobiłem się i wychodzi piętnastego czy tam czternastego września. No, no trudno. Czuję, że po tylu latach pracy z muzyką w końcu powoli odnajduję swój dźwięk. Oprócz tego klipa do Las obok domu pojawią się jeszcze dwa klipy, ale to już w przyszłości, bo jeszcze nie są nakręcone nawet. Ja wracam do domu, do ciepłego domu. Muszę jeszcze domiksować tam parę tracków, no i puszczam to w świat. Tak więc...
Hej!
Hej!
Witamy Was w teście słodyczy i przekąsek z...
Portugalii.
W sumie dawno już nas tu nie było.
Tak, e, a powiedz, dlaczego z Portugalii?
Byłam w Portugalii, a dokładnie na Maderze. Bardzo polecam.
Okej, no to przejdźmy do losowania słodyczy. Mamy jak zawsze worek ze słodyczami.
Mamy tutaj batona crunchy. Wygląda jak taki zwykły Snickers jakiś albo Mars, nie? Okej. To wygląda jak taka zachruściała gąbka izolacyjna. Smakuje też tak?
Mm, podobnie, no.
Bo to jest ogólnie w środku taki pompowany karmel. Coś takiego.
No dziwne to jest, dziwne. Nie, nie jadłem takiego czegoś w Polsce. E, mega, no. Fajne. E, ocena?
sześć na siedem.
Ja też chciałem właśnie dać sześć na siedem, no.
O, coś, coś egzotycznego.
No.
Chili picante lacasitos. To wygląda tak niejednoznacznie, czy to są jakieś żelki, czy cukierki bardziej, takie jak M M S-y.
Dwie pikantne papryczki na trzy pikantne papryczki.
Okej, mhm. Czy ta ostrość jest w pokoju z nami?
Wiesz co, wydaje mi się, że jakbyś wziął kilka.
No dobra, dobra. Wezmę dla testu y, cztery albo pięć.
Która jest lekko pikantna.
Nie, naraz to też nie działa, bo jest i tak więcej czekolady niż tego ostrego.
No tak.
To jest takie komercyjne, komercyjna ostrość. Jeden.
Jeden, zdecydowanie.
Nieciekawe, no.
No.
Taki niefajne, niefajne, nie. O, o.
O nie, <laughs> znowu ostre. To może nie jest y, coś portugalskiego, ale są to takisy Dragon Sweet Chili.
Ma, y, papryczek ma zieloną, żółtą, pomarańczową, czerwoną i ciemnoczerwoną na skali, na takiej rampie pomarańczowej. Więc taka jest skala takisów.
Y,
Takisy są tak, tak chemiczne, mają odór.
Właśnie nie czuć tak.
A akurat te nie. Te pachną jak krewetki w tempurze.
Zarąbiste.
I to już jest takie pikantniejsze, no.
Oprócz ostrości czujesz jakiś smak i to jest w sumie spoko w tych chipsach.
Ja bym dał szóstkę, no jakby były chipsy w sklepach polskich takie. No znaczy się są, ale nie zawsze.
pięć na siedem, bo nie przepadam za ostrymi rzeczami, ale w smaku są dobre.
Ja już dawałem ocenę, tak? Ja bym dał szóstkę, no jakby...
Nie.
No to dam sześć na siedem. Słodycz lub patrz co ta robi.
O.
To Starika, Choco Guay. Co to jest guay? Uczyłaś się włoskiego.
Przypominam, że to jest test słodyczy z Portugalii.
Dobra, no to są takie po prostu ciastka z czekoladą i mlekiem w środku.
O wow! Sześć witamin. Witamin. Jedna witamina na każdym?
Nie, w środku są cztery.
Czy...
Tak, no.
To jest takie malutkie. Ja mam Pikachu. Tym.
To nie jest Pikachu, to jest Pichu.
Dobra, ja mam Pichu.
Ja mam Bulbasaura i Pikachu na drugiej stronie.
O, tu też mam takiego.
<laughs> To nie wiem, co to jest. Ja te późniejsze generacje nie, nie ogarniam.
Dobra. Dobre z mlekiem by były, nie?
Czekolada bardzo orzechowa, ale mało czuć tą czekoladę.
Mm, ale tu są w ogóle dwa rodzaje czekolady, nie? Bo w środku jest biała.
Mhm. No, to, ale takie nic w sumie ciekawego, nie? No, pięć na siedem myślę, pięć na siedem.
Nie no. Jest to przyjemne, fajne. Ej, ona poluje na coś. Bo tam jest bażant, ona na bażanta poluje. Nie, na szczęście nie. Ale miała ambicje. Paragon.
Tego nie będziemy jedli.
Boże. Sabores. Gorilla. Ogólnie to są, są wegańskie, bez glutenu i są mm, portugalskie. Także są różne smaki.
Mhm.
Jest banana, orange, tutti frutti jest.
Czekaj. Jeszcze jest fioletowy.
Fioletowy? O, faktycznie.
To są gumy turbo.
One mają tatuaże chyba. O Boże.
Nie. Emoji z małpkami. Super.
Ja mam.
Mega fajne. Mega zajawka.
I mam bananowe.
Takie, takie młodzieżowe dosyć.
I gumy turbo też miały jeden smak, nie?
No, ale te mają sześć.
I czujesz smak marakui?
No.
Ja mam bananowe i one smakują jak po prostu gumy turbo, więc...
Mhm. A mam emoji małpy, która myśli o bananach.
Ja mam... Co ty masz tam napisane? Banana, a ja mam so funny.
Są fajnie.
Ja daję siedem na siedem, bo są pyszne i przypominają mi dzieciństwo. W sensie smakiem, a nie, że jakieś ten, bo u nas nie ma tego, nie?
U nas nie ma gorylów.
<laughs> No nie.
trzy na siedem, bo, bo gumy turbo to nie jest to.
Ja dałam siedem na siedem?
Nie wiem, nie słuchałem.
Nie, no to dobrze, że nie słuchałeś. cztery na siedem.
Ja daję dwa na siedem, bo nie lubię gum turbo, nigdy mnie to nie jarało.
Co? Auta cię nie...
Obrazki są ok.
Lol.
No lol. Co znowu? Guma? Znowu gumy mamy.
Tak.
Czemu tu akurat kupiłaś? Takie to jest <laughs> aż dziwny design, że ja nie wiem, gdzie patrzeć na nim.
Czemu to jest śnieżynka?
Fresh.
Wszystko... Tu jest dosłownie wszystko, co może być. I tu są jeszcze usta. Wow, patrzcie, patrzcie to.
Podaj, podaj mi to.
One mają w środku taki płyn. Boże, jak to ohydnie smakuje.
Do dupy to jest. Nie ma co, nie ma co, tu trzeba powiedzieć szczerze. Okropne to jest, tak samo, tak jak design, oni nie chcieli tego sprzedać, to jest chyba pranie pieniędzy jakieś.
Ej, szczerze? zero na siedem.
Hmm, zero, no.
Mi się wydaje, że nawet ty tego nie wyżujesz potem.
Zero na siedem.
Bo zazwyczaj Kuba dojadał albo do...
Ja no, no, <laughs> szanujmy się, wyżuję to w pierwszy tydzień.
O, mamy ciasteczka.
Uuu.
Jak byłam w sklepie, to kupowałam razem z tymi ciastkami też przekąski do moich kotów, takie portugalskie. Wiecie, co odkryłam? Ta sama firma produkuje jedzenie i do ludzi, i do zwierząt. Nice. Także smacznego. <laughs> Ale to jest mini.
Malutkie.
Jak lion, jak lion, płatki te lionowe.
Tak. Może tak, może trochę tak, no. Dobra, do takiej herbaty, mm, ale mają żabę.
Mhm. No.
sześć i pół na siedem, no.
Chyba też sześć i pół na siedem. No i co, co to za...
To Ania kupiła otwarte.
Chodzę sobie do pokoju Kuby. Patrzę, a on sobie to otwiera i je. I powiedział, że musi zjeść coś słodkiego.
Cukier mi spadł, wiecie, ja już musiałem po prostu dobić cukru. Sytuacja życia i śmierci.
No i jak oceniasz, cwaniaku, to?
pięć na... nie, cztery i pół na siedem. Takie, nie, nie jest to jakieś agresywnie dobre, ale no, jest takie przeciętne.
Nie wiem, dziwne to jest. W sensie dobre, ale...
To smakuje jak te malecy, czy jak to się nazywa?
No właśnie nie.
Malteses z, z, z Biedry.
No wiem o co. No. Ale niepokoi mnie to, że tu powinna być czekolada taka, jak na obrazku. A ona jest taka jakby zwietrzała.
Tak się tego nie robi. Conguitos.
Czuć. A tu? Mm.
Ale to taki...
No a one są takie, no gorsze.
I mniejsze.
Co ty robisz?
Zjedz to taki sam. Challenge. Werdykt jednogłośny. Ja, ja dałem cztery i Ania też.
cztery. cztery na siedem zdecydowanie. Są dobre, ale to nie jest oryginał po prostu.
Nie. I wylosowaliśmy tak, od razu wylosowaliśmy sminty, czyli trzeci rodzaj gum do żucia.
Ale to nie są zwykłe miętówki. Czy wy widzieliście kiedyś jakieś miętówki albo gumę do żucia <laughs> z witaminą C?
Nie.
No, tak myślałam. Smakuje jak cukierki pudrowe. Czujesz tą witaminę C?
Mhm.
Czujesz, jak zdrowiejesz?
No, tam.
Jest słodko-kwaśna?
<laughs>
Co? To nie miało być śmieszne, po prostu to jest stwierdzenie. No jest słodko.
Mm. Nie no, mi smakują bardzo i daję im sześć na siedem. Fajne, żeby sobie tak chrupać w, pra <coughs> w pracy.
Chrupać miętówkę.
Chrupać. A co ty ją zrobisz?
No nie wiem, tego się nie jak chrupek.
Ja, ja to chrupię.
trzy na siedem. Nie lubię miętówek.
<clears throat> Ja mam dalej tego taki...
Ty masz dalej tego takisa.
Ma, drapie mnie, bo ja to połknąłem i ja czasami tak robię, że jak gryzę chrupki, to nie zdążę ich pogryźć i już je połykam. I mi zostaje takie kawałki grube i ostre w gardle, w przełyku. I potem mam taki głos.
Wiesz, że ty możesz kiedyś zginąć? Po prostu.
No. <laughs> Kiedyś. Pierwszy człowiek, który zginął przez y, zjedzenie chipsów.
Chciałbyś umrzeć tak czy inaczej? No, wydaje mi się, że inaczej.
Um, no, zależy jakie chipsy.
Chyba że chipsy premium. No bo ja nie rozumiem w sumie tych chipsów, nie?
Jakby chips do mnie coś powiedział, też bym go nie zrozumiał.
To są lejsy gourmet i ogólnie to są lejsy premium. One były w sklepie właśnie tak przedstawione. Tutaj, tutaj
A może tego nie wkleję po prostu.
jak w jakiejś Sephorze albo Douglasie takie drogie kosmetyki.
No.
Myślałam, że to są chipsy z batatów, ale to są chyba mieszane, bo tu jest napisane patatas fritas, ukośnik na batatas fritas. Pachnie po prostu mm, chipsami solonymi.
No a to był patata, a batata jest? Nie ma.
No właśnie też mi się wydaje, że batatu nie ma. Są pataty tylko. To znaczy, jest to dobre.
No są dobre, nie?
Może chodzi o smak, znaczy skład. Ej. Bo to jest po hiszpańsku i po portugalsku. I po prostu po hiszpańsku, jak jest y, ziemniak, ty wiesz, bo się uczyłeś. Patatas czy batatas?
Mhm. Patata.
Nie znajdziemy tu batat, bo po prostu bataty to po portugalsku ziemniaki.
Czemu jeszcze nie ma chipsów, batatów? Frytki są.
Ale frytki są miękkie.
Nie zawsze w Max Burgers są chrupiące.
Ej, ale chyba jadłam kiedyś chipsy z batatów. Nie, dobra, to były chipsy z buraków.
<laughs> Wystarczyło dać w jakąś oświetloną szafkę i już Polacy biorą, bo myślą, że to są chipsy premium. pięć i pół na siedem. Daję im.
Daję pięć na siedem po prostu.
To jest akurat taka jedyna rzecz po prostu typowo z Madery, bo jest flaga Madery, Madery.
Nazywa się Madeira.
Jest Made in Madeira. To jest Madeira Chocolate po prostu. Ale miękkie, nie? No Lindt to to nie jest, nie? Ani Milka.
Ja już mam dość czekolady, potem po prostu mam już dość czekolady. Bo nudne to jest, nudne. Nie ma w ogóle akcji w tej czekoladzie.
Jest nudne. Trochę mnie to rozczarowało, ale z drugiej strony nie spodziewałam się jakoś dużo po tym. cztery na siedem.
Ja daję trzy i pół. Więc wybieramy najlepszy i najgorszy produkt z tego zestawienia. Crunchy ex aequo z tym były super, to smakowało, mega zajawka, no i tyle.
Ja tak samo.
A najgorsze? Nie no, te chili, no, bo te gumy to bym jeszcze mógł żuć. A chili to jest takie, że no nie chce mi się tego jeść.
No to ja tak samo jak Kuba, a według mnie najgorsze to jest po prostu te gumy, bo smakują jak plastik. Jakie wrażenia masz o portugalskich słodyczach?
Większość pozytywnie jest, są to takie rzeczy bez szału, lepiej niż Litwa.
O Boże, ej, szczerze, Litwy to nic nie przebije w mega do dupy słodyczach.
No, te serki to było masakra.
Boże, zgaga normalnie tydzień, nie?
No. Litwa, oryginal. Podsumowanie.
Bez sensu to jest. Te piwa na pewno nie. To są no.
Jest kilka wersji, jest dużo wersji w sumie. Jest makowa, mleko skondensowane, jest tofi, jest czekolada, jest jeszcze chyba cherry.
Wiśnia, no jest. No i co? Następny kraj, nie wiem jaki będzie w sumie.
Zobaczymy, może coś na A.
Może coś na dole.
Ale to dopiero w lato.
I zgadujcie, z jakiego kraju następny test.
Dosłownie. Siema.
Pa!
Komputer jest dziwny.